Stało się. Żona przekonała mnie do zamówienia turbiny z Chin. Wypasionej osiemset watów. Będzie to F X osiemset model. Ba-, przekonywała mnie szczególnie mówiąc jedno zdanie. Jest nam ono,
Niepotrzebna jest, bo ona buczy, o Boże.
no właśnie, że jest niepotrzebna, że buczy. My zobaczymy. Domówiliśmy ekstra taki inny sterowniczek, żeby można było podłączyć baterię L I F P O cztery. Będą dwie ładowarki pod jeden akumulator. Zobaczymy, jak się to w-, wyjdzie. Trzeba trochę poobliczać. Ale tak jak mówiła, no żona mnie przekonała. Powiedziała, że buczy, a mi się podoba. Jak buczy, to jest moc, idzie, idzie w akumulator. Także czekamy. Mam nadzieję, że z półtora miesiąca max, bo już miała być zamówiona z Polski, idzie z Chin, bo się okazuje, że te, co są wystawione, że są w Polsce, te pionowe, które akurat tak może wizualnie się nam podobają, może nie dadzą prądu, może dadzą, no magazyn wyprzedany, a dalej stoją na YouTube, na tych AliExpress. Także zobaczymy, co to dojdzie. Eee, może dam jakąś miniaturkę tutaj o, z boku, jak to wygląda. A może na końcu, jak to wygląda. Nie chcę mi się za bardzo bawić w to coś. E, obrabianie naszych filmików. Ale żona prowadzi. I na razie, żeby mnie nie zabiła. Turbina będzie troszkę kosztowała. Dodatkowy sterownik też to będzie kosztował. No i oczywiście praca własna. Może jutro żona zacznie kopać dołek pod fundament, mini fundamencik jakiś pod rurkę, żeby zmontować ją chociaż na wysokości trzech metrów, zobaczyć, czy da chociaż mini wat, żeby można było prostownicę podłączyć. To pobawimy się.